Hejo YouTube, jak tam u was? Ja wam powiem tyle. Wczoraj była impreza, wczoraj było Haloween, a dzisiaj, dzisiaj będzie wielka rewia mody na cmentarzach. Oczywiście też idę, idę na groby, postać i posłuchać księdza Marka. On akurat fajnie gada, więc będzie co słuchać i powiem wam tyle, że nie jestem za tym, żeby się ubierać jakoś specjalnie na to wszystko. Czy to jest jakaś wielka impreza, żeby wyglądać pięknie? To jest ym, święto, w którym nie powinno się wyglądać, ale powinno się iść na cmentarz i pomodlić się trochę. Chociaż wiem, że nie jestem jakąś super wielką katoliczką. Do kościoła nie chodzę. Chodzę tylko na religię do szkoły. A listopad ten pierwszy to jest taki wyjątkowy dzień, że trzeba iść zapalić znicz i w ogóle, ale to nie tylko dzisiaj trzeba zapalić znicz, taki normalny dzień też jest dobrym dniem, żeby pójść zapalić znicz na grób. Więc jeśli idziecie tylko po to na cmentarz, żeby pokazać się innym ludziom, jak się pięknie wygląda, to myślicie źle, bo powinno się iść na cmentarz po to, żeby zapalić znicz i się pomodlić, a nie żeby wyglądać. Poza tym w przyszłym tygodniu ósmego mam swoją dziewiętnastkę, fajnie, nie? Więc z okazji jeszcze tego, że wybiło mi trzy tysiące subskrypcji, dużo, aktualnie mam chyba trzy tysiące pięćdziesiąt coś, nie wiem, chyba, nie patrzyłam, to możecie mi zrobić jakiś fajny rysunek i zrobię filmik o rysunkach waszych i postaram się zlepić jakoś fajnie ten filmik. Yy, wysyłajcie to wszystko na zuzella dziewięć sześć małpa o dwa kropka p l i fajnie by było, jakby to było artystyczne. Nie muszę to być ja, mówię wam, nie muszę to być ja, lecz może to być wszystko, co wam przyjdzie do głowy. Może być coś związane z Haloween i powiem wam tak, że nie jestem jakoś y, specjalnie źle nastawiona na to, to jest po prostu impreza, bawimy się, a na następny dzień idziemy na cmentarz, więc możecie mi nawet znicz namalować, narysować cokolwiek, może być to rysunek komputerowy bądź yy, rysowany ręcznie, więc fajnie by było, jakbyście mi coś takiego podesłali. A ja niedługo się zbieram, ponieważ no, jedziemy. Akurat na cmentarz mam blisko, do Wilkowyi. Fajnie, nie? Więc no. Powiem wam, że dzisiaj z twarzy ładnie wyglądam, więc się nie muszę ubierać. Żal. Więc to jest tyle, co mam dla was do powiedzenia. Dlatego na razie.